Sama szkoła jest miejscem, do której chodzić trzeba, należy, wypada i powinno się.
Pomysł był taki, żeby każdej szkole dać szansę znaleźć się w projekcie.
Do celów poprawnego działania Opolskiej e-Szkoły zastosowaliśmy łącza o przepustowości 4 mega na 4.
Chodzi tak naprawdę nie o informatykę, nie o komputery, tylko o zmianę szkoły i sposobu uczenia dzieci.
Projekt e-Szkoła jest taką próbą przełamania, zbudowania środowiska z korzyścią właśnie dla uczniów.
Dzięki e-szkole będę miał na bieżąco dostęp do wszystkich ocen.
Dostęp do bezprzewodowego internetu.
W portalu e-szkole będą znajdować się grupy dyskusyjne,
co na pewno przyspieszy proces edukacji.
Opolska E-Szkoła szkołą ku przyszłości.